Widzowie, tutaj Adam. No i dzisiaj próbujemy to. No i Bruno też.
Mm?
Nie wiem. Zrobię wam cięcie. Wróciliśmy od
Widzowie, będę mieć traumę. Więc za to zostawcie subika.
No bo normalnie strasznie to jest
Z dzwonkiem. Bo podobno to jest mega, mega właśnie.
kwaśne.
Bo niektórzy przez to umierają.
Nie? Takie gówno. Takie mini, mini.
A wam to jest kwaśne?
Nie no, nie tak kwaśne.
Ja się boję. Bo to ja się boję, ja się nie boję.
Zielone jabłko i truskawka.
Może spróbuję jeść więcej.
Dla mnie to nie jest tak mega kwaśne, teraz spróbowałem kilka. Ale to tyle, pa. Zostawcie suba.